Jest takie miejsce u zbiegu dróg, gdzie się spotyka z zachodem wschód. Nasz pępek świata, nasz wierny raj. Jest takie miejsce, taki kraj. Nad pastwiskami ciągnący dym, wierzby jak malwy w welonach mgły. Tu krzyż przydrożny, tam święty gaj. Jest takie miejsce, taki kraj. Polsko, wydałaś wielu mężnych synów, którzy oddali swoje życie za Twoją godność. Wojowali orężnym mieczem, lecz jeden tylko na miejsce miecza postawił miłość. To pielgrzym świata, rycerz w białej szacie, Jan Paweł II.
Jest w nim iskra, jest w nim siła, co rozpala cały świat. To kardynał nasz Wojtyła, papież Polak, ludziom brat. Powołałeś go jak Piotra od zwyczajnych ludzkich spraw. Trudna była jego droga. Jezu, pomoc racz mu dać.
Ojciec Święty dużo czasu poświęcał dzieciom, ale też nie były mu obce losy dzieci na całym świecie. Próbował zaradzić wielorakim zagrożeniom, którym podlegają dzieci, a więc cierpieniu, nędzy, chorobom, niedożywieniu. Wiedział też, że dzieci bywają porzucane przez rodziców, skazywane na bezdomność, pozbawione są ciepła własnej rodziny. Jak bardzo kochał dzieci, mogliśmy się wszyscy przekonać, gdy otrzymaliśmy list Ojca Świętego do dzieci w roku rodziny. Po raz pierwszy w dziejach Kościoła papież pisał do dzieci.
A mówił do nich: Wy jesteście nadzieją nie tylko świata, ale przede wszystkim Kościoła, a w szczególności papieża. Wy jesteście solą dla ziemi i światłem dla świata.
Ojcze Święty, my jesteśmy Twoją nadzieją, chociaż młodzi, zagubieni, pełni wad. Lecz Twe polskie oczy do nas dziś się śmieją i wskazują, jak budować lepszy świat. Ojcze Święty, my będziemy zawsze z Tobą. Dzieci, młodzież, która bardzo kocha Cię. Więc łączymy z Tobą się duchowo i prosimy, abyś znów uśmiechnął się.
Każdy człowiek jest, życie jedno mamy więc, żyjmy tak, by na co dzień móc szczęśliwym być.
By każde dziecko od najmłodszych lat uczyło się tak kochać cały świat, aby ważne czuło się i radosne było też.
Każdy człowiek posiada swoją księgę życia. Od najmłodszych lat spisane są w niej nasze dni.
Światem urodzić się i nauczyć się żyć.
Szczęście odnaleźć można tylko w swoim sercu. Każde dziecko przecież chce marzyć, kochać, cieszyć się, więc pozwólmy im radośnie zmierzać przez ten świat. By każdy dzień uczył, jak dobrym być,
pokazywał, jak szczęśliwie żyć, by nauczył wierzyć w to, że marzenia mają moc.
Każdy człowiek posiada swoją księgę życia. Od najmłodszych lat spisane są w niej nasze dni.
Światem urodzić się i nauczyć się żyć.
Szczęście odnaleźć można tylko w swoim sercu. Serce smutne jest i
Tęsknoty i nie ma w nim, i nie ma w nim miłości. By móc godnie żyć, prawa trzeba znać. Kiedy śmieje się dziecko, śmieje się cały świat. Każdy człowiek posiada swoją księgę życia. Od najmłodszych lat spisane są w niej nasze dni. Ciężka to rzecz urodzić się i nauczyć się żyć. Szczęście odnaleźć można tylko w swoim sercu.
Papież błogosławiący dziecko, papież trzymający niemowlę na rękach, papież nakrywający płaszczem raczkującego malucha, papież wręczający medaliki ośmiolatkom w strojach komunijnych, papież odbierający kwiaty od dzieci w strojach regionalnych, papież, który 13 maja 1981 roku na kilka minut przed zamachem na jego życie trzymał w rękach małe dziecko. Obrazy Jana Pawła II w otoczeniu dzieci podbijały świat za życia Ojca Świętego, a gdy zmarł, stały się jednym z najważniejszych motywów wspomnień o papieżu Polaków. Jednak wzruszające wspomnienia to nie wszystko.
Ojcze Święty, jam nie święta, grzechów mam przeróżnych sporo, nawet nie wiem, skąd się biorą. Gdy się grzechów sporo zbierze, patrzę na Twą fotografię i chcę się poprawić szczerze. Lecz że nie mam Twej dobroci, wnet zaczynam babci psocić. Tacie znowu coś nakłamię, nie wyniosę śmieci mamie. I znów Cię na zdjęciu widzę, przykro mi i znów się wstydzę. Postanawiam się poprawić. Wierzę, że się za mną wstawisz. Ty się modlić umiesz lepiej, a ja szybki pacierz klepię.
Cicho przymknę oczy swe, gdy zacznę Wierzyć, że będziesz zawsze obok mnie. Cicho wokół już zapada zmrok i wiem, że to tylko krok. Dzieli mnie od ciebie dzisiaj. Wszystko przybrało sens, wszystko wyraźne jest. Pamiętam ciebie, dobry Ojcze. Dzisiaj zrozumieć życie łatwiej jest, kiedy trafiłeś tam, gdzie mnie Pan też zaprosi.
Zbudowałeś fundament, na który wstąpić chcę. Opowiadasz nadzieję, zaufam całkiem niej. Staję się zupełnie innym człowiekiem. Skoczę z wysokości w nauki Twojej rzekę.
Za to, że byłeś z nami na ziemi, dziękujemy. Za najpiękniejszy wzorzec wiary i miłości Cię uwielbiamy. Za to, że dałeś światu nadzieję, Ciebie kochamy. To, co mówiłeś świętymi ustami, pamiętać chcemy, że ciągle czuwasz z nieba nad nami. Mocno wierzymy.